Siemaneczko, z tej strony CraftCube, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Witam was w pierwszym, długo wyczekiwanym przeze mnie odcinku z Poly Bridge, czyli grze o budowaniu mostów. No, gram ją dopiero teraz, jest już chyba dosyć stara. Ogólnie tutorial przeszedłem, trochę leveli też, bo już raz nagrywałem ten odcinek, ale nagrałem w złym formacie, program do edytowania tego nie widział, więc przechodzimy jeszcze raz. Uznajmy, że tamtego nie było. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz trzeba wziąć drewno. I tak, jakby to zrobić? Pyk, pyk, pyk. O, może przesunąć to tak. Pyk i pyk. O. To robić na taką samą wysokość. I tutaj chyba też zrobić. To będzie łatwe. Pierwsze levele są łatwe, ale na mapce o nazwie Tropical Paradise to będziemy płakać. A przynajmniej ja będę płakać. Takie trudne to jest. Ale ładny świat, lol. Lol, cute świat. Okej. Kolejne jakieś. I jedna podpórka i dwa autka, nie? Tak, dwa autka tylko. To będzie easy. Przynajmniej taką mam nadzieję. Bo czasami mówi się, a to będzie łatwe, a potem okazuje się, że jest o wiele trudniejsze niż się na początku myślało. Pyk, pyk. I, a nie ten klawisz. I tutaj, oj, może tak i tak by to zrobić? No to i tak to nie dosięgnie. Dobra, to podniosę do góry i zrobię to podwójne. Pyk, pyk i pyk, pyk. Powinno dalej działać. Powinno w ogóle działać. I spoko. Easy. Przeszliśmy level, zerowe obciążenie. 243 983 miejsce jest moje. Jestem 200 IQ w tej grze. <laughs> Budujemy dalej. Kolejny i dwie podpory. Oj, jakieś większe autko tu jest. Mam nadzieję tylko, że się nie zawali zbytnio.
Tak, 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 tak. Cyk, cyk. Tak, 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 tak. O. No, o, nie. Wolę nie ryzykować. Zrobię to jeszcze tak. 4000 niżej i powinno być spoko. Jeśli to autko nie jest za ciężkie i tego nie zawali. Tak, tak, tak jest. Przejechał. Dobrze. Przejechał. I tak. Wzniesienie. To raczej nie powinno być trudne. A, <laughs> trochę będzie, bo nie starczyło mi drogi. Więc może troszkę krótsze. Teraz tylko trzeba to ładnie poustawiać. O. A, ja się tu męczę, a ja zapomniałem, że można zrobić takie coś. To jest narzędzie do robienia łuków i dróg. I tutaj mogę na przykład zrobić sobie długi... Oj. Coś zepsułem. Nieważne. I to zrobię z drewna. Okej. Pyk, pyk, py. A! Nie dosięga. Nie. Dobra, trzeba będzie to jakoś inaczej zrobić. Może... O! Dosięgnęło teraz. Dziwne. Jak... Nie, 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 jest, jest, przejechał. Przejechał. 80%, ale przejechał. I... O, podobny level, tylko że podwójnie. To tutaj może jeszcze raz zrobię z tym łukiem. To będzie jeden, droga i drugi tak samo. I to tylko drewno zrobić, tylko że tu będzie jeszcze podpora. Oj, nie, nie drogą! Nie drogą, stop. Nie drogą w ogóle, what the hell. Droga. I tutaj tak samo droga. Dobrze. Nie, nie to, nie to. Stop, zwykłe drewno. Pyk, pyk, py. O no nie, no znowu to samo.
Ach, nie chcę się zaczepić. Znowu powtórka. Więc może to trochę tak No come on! Ta gra mnie nie lubi. A szkoda, bo gra mnie nie lubi, a ja lubię grę. Okej, a nie, nie ten klawisz. Może tak. Ech. Dobra, potem zobaczę, jakby to naprawić. Bo na pewno można by tu zrobić jakoś tak. I może tutaj tak samo. Cyk, cyk. I oj, 5000 uda się? Powinno. I czy to się teraz nie zawali? Mam nadzieję, że nie. Tak, tak, nie, nie, nie łam się, nie. Dobra. Uff, już się bałem, że jest za stromo i nie wiadą. Ale się udało. I tak. Co to jest? A, to jest statek. Dobra, to jest statek z menu głównego. To tutaj chyba trzeba zrobić takie nad tym. O, coś w tym stylu. I tak, ogólnie ładny podkład jest. Posłuchajcie. Taka gitara. Dzięki temu, że nie ma podkładu, znaczy jest podkład, to nie muszę się męczyć z szukaniem i nie szukać jakiegoś z YouTube'a. Chociaż kilka nawet ładnych mam znalezionych podkładów, które YouTube w YouTube Studio daje. A! Ki. Nie. Dobra. Pyk. Pyk. I tu jakaś podpora. Nie wiem, może taka. I zobaczmy, czy to się nie zawali. Oj, to jest bardzo obciążone. Mam nadzieję, że się nie zawali.
Nie, no jest dobrze. 73%. Ale się na szczęście udało. Simple jump. Prosty skok. Tak. Nie bardzo prosty. Ale tak, raz, dwa, trzy. Mimo że robiłem już ten most, to dalej nie pamiętam, jak to mogłoby być. A, jak to wyłączyć? Zepsuło się coś. I wracając do mostu. Może coś takiego. Pyk, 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 pyk. Aj. Pyk, o. Aj, trzeba znowu przesunąć. Okej, i teraz z tym trzeba byłoby coś zrobić. Pamiętam, że to mi tutaj bardzo, ale to bardzo nie chciało działać. I się z tym męczyłem dobre 10 minut. Jakkolwiek krótko to dla kogoś brzmi. Oj, ponad budżet. To nie wiem, może bez tego się uda? Zobaczmy. I... Aj, nie, no złamało się. Czyli jednak trzeba zrobić z tym. I niestety będzie ponad budżet. Ale mam nadzieję, że żadnych konsekwencji z tego nie będzie. I tak, tak, tak. O. Halo? Proszę o powtórkę. Co tu się stało? A. Okej, odbił się. Czyli może to niżej trochę dać? Nie wiem. Może teraz? Złamało się, ale samochód przejechał. Ach, jak to zrobić, żeby się nie złamało? Może tak? Trochę marnuję ten budżet, wydając na jakieś niepotrzebne podpory. No ale cóż, chcę, żeby więcej aut przyjechało, nie tylko jedne. I siup! I czy się uda? A, dalej się złamało. Co? Jak? Jak w zero? Co? Ale jak? Jak w 0 dolarów można zrobić ten most? Halo. To jest więcej niż niemożliwe. Dobrze, ale czy daliśmy tą podporę, czy nie, i tak się łamało, więc trzeba to zrobić z łamaniem się niestety. Jak widzicie. No ale cóż, może, cóż, mam nadzieję, że na razie konsekwencji Żadnych nie ma, ale tutaj to na pewno będą. Bo to na proste to ani trochę nie wygląda. Puść. Puść. Okej. No i tutaj tak. I może łuk zrobimy. Oj, lub łuk. I tak. I drogą go. I od góry drewnem po prostu. Dobra, więc tutaj zrobiłem takie coś. Na środku musiał być niestety krzyżyk. Taki kwadrat rodem z Minecrafta, który swoją drogą też będzie na moim kanale. Już nawet, no może za tydzień. Albo nawet jutro. Więc spodziewajcie się Minecrafta. Może dzięki temu przybędzie subskrypcji. I tak, tutaj chyba tylko trzeba byłoby to liną przytrzymać. Tutaj i tutaj. A, no, puść. I co? Wygląda to jak jakaś piramidka. Ale dobra. Trochę się staczają. Tutaj jest trochę obciążone i przepłynie. Wjedź we mnie. Kurczę, nie wjechał. <laughs> Swoją drogą napiszcie w Oj. Oj. Napiszcie w komentarzu, czy wy chcielibyście być przejechani... Przejechani? Przepłynięci przez statek. Spodziewam się, że nie. Dobra, to... Oj, nie tak bardzo. Tylko to. To nie zadziałało, więc trzeba zrobić taki bardziej łagodny. No niestety. Nie zawsze wszystko się udaje. O, może ta... A, takie coś. No. A, ta gra się mnie kompletnie nie słucha. No, tu chyba muszę zrobić znowu podwójne, bo znowu się nie trzyma. Pyk, py. Proszę, proszę się... Czemu to? Czemu mnie nie słuchasz, gro? Co ja ci zrobiłem?
Dobra. Pyk, pyk. No. Pyk, pyk, pyk. Raz i dwa. I tutaj tylko... A nie tutaj. I linę chyba postawić i powinno... Oj, obciążone to jest trochę. Mam nadzieję, że się nie zepsuje. Ale nie powinno. Przelatuję sobie statek. Tym razem nie chcę, żeby mnie rozpłynął? <laughs> Nie wiem, jak to się mówi. Oj, oj, nie, nie, jest, jest, nie, nie rwij się, nie rwij, nie, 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 tak. Jest. Jest dobrze, nie urwało się. Ale tak, to tyle z tego odcinka. Zobaczcie, zrobiliśmy już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 mapek, z czego jedna była ponad budżetem, ale nie wiem, jak to wykombinować. Napiszcie mi w komentarzu. Może się uda. I tak, mamy tu jeszcze Desert Winds, Snowdrift, antyczne ruiny chyba, wesołe miasteczko, spokojne chyba ogrody i coś tropikalnego. I tutaj powinien być jeszcze jeden, ale go zrobimy tylko jeśli wszystkie levele w każdym świecie zrobimy na niebiesko, bo niebiesko to, że jest zaliczony, że jest w budżecie i że jest nierozwalony. I tutaj był tylko, nie dość, że był ponad budżetem, to był jeszcze rozwalony. Więc prawdopodobnie na live'ie kiedyś, jak będziemy chcieli odblokować, jak będzie mnóstwo odcinków z tej gry, jak będziemy mieli. I tak, zobaczmy, jakie mam achievementy. Complete tutorial. A, i drugi, jak skończymy to, czyli prawdopodobnie w następnym odcinku, czyli jesteśmy już na takim, można powiedzieć, półmetku. Więc tak. To tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę dla tego motocyklisty, żeby się nie wywalił tutaj. I żeby statek nie zaczepił o tą wielką literę B, jak się podniesie. Oczywiście zostawcie subskrypcję na tym kanale, bo to jest bardzo, bardzo ważne. I to jest trochę smutne, bo ogląda pod każdym prawie odcinkiem, mam 12 wyświetleń, ale dwa razy mniej subskrypcji i to mnie trochę martwi, że nie każdy mnie subskrybuje, więc zachęcam do subskrypcji, jak wam się podobają moi filmy. Oczywiście przypominam jeszcze raz, bo to jest bardzo ważne, zostawcie łapkę w górę. Udostępnijcie filmik jakimś swoim znajomym, nie wiem, komuś, kogo lubicie i kto się takimi rzeczami interesuje.
O, widzę, że ktoś zostawił łapkę w górę, bo statek nie zahaczył o literę B. Nieważne. Dobra, to bez zbędnego przedłużenia. Żegnam się z wami. Cześć!